W sobotę dziesiątego kwietnia, w przeddzień Niedzieli Miłosierdzia, obchodziliśmy piątą rocznicę odejścia do domu Ojca papieża Jana Pawła drugiego.
Niestety, niespodziewanie wspomnienia o wielkim papieżu połączyły się w tym dniu z tragiczną w skutkach katastrofą samolotu prezydenckiego pod Smoleńskiem, gdzie zginął prezydent Polski Lech Kaczyński z małżonką i delegacja bardzo ważnych osób, która miała uczcić obchody siedemdziesięciolecia zbrodni katyńskiej.
Razem z naszymi księżmi, którzy odprawili mszę świętą za Jana Pawła drugiego, modliliśmy się także za tych, którzy zginęli w katastrofie.
Po mszy świętej grupa K I D M przygotowała wspomnienia ludzi o Ojcu Świętym, którzy spotykali go w różnych okolicznościach jako księdza, biskupa, kardynała i papieża.
Były to wypowiedzi księży, aktorów, polityków, ale głównie ludzi, którzy dzielili się wspomnieniami z wakacji spędzanych z księdzem Wojtyłą w górach i na kajakach.
Spotkanie zakończyło się koronką do Miłosierdzia Bożego, którą odmówiliśmy o symbolicznej godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem.